Supernowa znana jako S N jeden zero pięć cztery była jednym z najbardziej imponujących wydarzeń astronomicznych naszych czasów. Choć nie da się zaprzeczyć w szerszym tego słowa znaczeniu. Eksplozja tej supernowej utworzyła to, co dziś jest znane jako mgławica Kraba. Dla ludzi, którzy żyli w tysiąc pięćdziesiątym czwartym roku, kiedy to światło z tej eksplozji trafiło do naszej planety, była to najjaśniejsza gwiazda na niebie i jedna z zaledwie ośmiu zarejestrowanych supernowych w całej historii Drogi Mlecznej. Zauważyła to jednak tylko połowa całego świata naukowego. O S N jeden zero pięć cztery pisano głównie na wschodzie, zwłaszcza w Chinach, ale prawie zupełnie nie było o nim wzmianki w dziełach zachodnich. Dopiero teraz dostrzeżono bardzo subtelną aluzję do tego incydentu w mało prawdopodobnym miejscu, a więc na niektórych bizantyjskich monetach. Taka przynajmniej jest nowa teoria międzynarodowego zespołu badaczy, którzy podzielili się swoim odkryciem w czasopiśmie European Journal of Science and Theology. Odkryli oni, że specjalna wersja monety wybitej przez cesarza bizantyjskiego Konstantyna dziewiątego przedstawiała dwie gwiazdy wokół głowy cesarza, prawdopodobnie wskazując na istnienie S N jeden zero pięć cztery. Brak jakichkolwiek wzmianek pisemnych na temat istnienia tej supernowej jest dość zaskakujący, biorąc pod uwagę, że naukowcy z Japonii, Chin oraz świata islamskiego bez problemu zauważyli tę nową gwiazdę. Dlaczego więc chrześcijanie jej nie dostrzegli lub wybrali ją zignorować? Społeczność naukowa debatuje nad tym pytaniem od dziesięcioleci i póki co nie wypracowano ostatecznej odpowiedzi. Wielu naukowców zwraca uwagę, że w tamtym czasie doktryna teologiczna zdominowała świat chrześcijański, a zwątpienie w jakąkolwiek jej część mogło doprowadzić do ekskomuniki, a nawet śmierci. Trzeba było bardzo odważnego naukowca, by zaryzykować taki los bez namacalnej nagrody. To sprawia, że jeszcze bardziej interesujący jest fakt, iż artysta, który stworzył tę monetę, zebrał się na odwagę, aby to zrobić. Uważa się, że moneta została wybita pomiędzy latem tysiąc pięćdziesiątego czwartego roku a wiosną tysiąc pięćdziesiątego piątego i ma dwie widoczne gwiazdy po obu stronach głowy monarchy. Co więcej, wielkość gwiazd jest nieco inna na trzydziestu sześciu monetach z tamtego okresu, które badacze mogli znaleźć w muzeach na całym świecie. Naukowcy spekulują, że zmiana wielkości gwiazdy odzwierciedla stopniowe ciemnienie supernowej na niebie w tamtym okresie. Gdyby tak było, byłaby to subtelna, ale skuteczna aluzja do niesamowitej astronomicznej rzeczywistości, która w tamtym czasie rozgrywała się na niebie.
Choć podobnie jak w przypadku historii starożytnej, trudno oddzielić tu fakty od spekulacji. Zapraszam Was do dzielenia się opinią na ten temat poniżej w sekcji komentarzy.